Dzień dobry i dobry wieczór wszystkim w tej naszej wspólnej medytacji. Nie będzie mnie widać, ja tu jestem. Tu jest moja ręka, ja tu jestem. Ale celowo nakierowałem obraz kamery na obraz. Uspokajający, mam nadzieję. Po to, żeby was nie rozpraszać oglądaniem ruszającego się przed wami człowieka, czyli mnie, czy albo żadnych innych elementów. Po prostu nie jest oglądanie, to ma być słuchanie. W tle będzie sobie leciała muzyka spokojnie, a tą naszą medytację wspólną tak na próbę. Zobaczymy pierwszy raz, jak to wyjdzie i czy będzie się podobało. No, może być fajne doświadczenie. To teraz, moi drodzy, niech każdy sobie zajmie wygodną pozycję, taką, jaką lubi. Jeżeli ktoś chce sobie siedzieć w pozycji kwiatu lotosu, proszę bardzo. Jeżeli ktoś chce sobie siedzieć na fotelu, proszę bardzo, na krześle. Ktoś się chce położyć na kanapie, na łóżku, na podłodze. Usiąść sobie jakkolwiek po turecku, nie wiem, jak chcecie. Na tą chwilę po prostu macie być zrelaksowani. Najlepiej przebywać w takiej pozycji, czy to siedzącej, czy leżącej, czy nawet stojącej, jeżeli chcecie, żeby, no stojącej może nie, żeby nie było napięć z mięśni, żeby nie było spięcia w ogóle w ciele, w sensie, żebyście mogli się rozluźnić, o tak. Nie? Teraz pomalutku przygotujcie się do takiej pozycji. Ja poczekam. Szkoda, że mi nie możecie odpowiadać. No, myślę, że już pomału wszyscy są zebrani. Jeżeli nie, to jeszcze będę chwilę mówił, więc spokojnie możecie sobie przybrać pozycję. A ci, którzy są już gotowi, to bardzo proszę o zamknięcie oczu. Nie będę was hipnotyzował, zresztą chyba się nie da przez kamerę. Zresztą nawet nie potrafię. Tak, zamknęliśmy oczy. No teraz pomału zaczynamy standard początkowy, czyli oddychamy nosem. Robimy wdech i wydech. Wdech i wydech. Będę wam tak, wdychajcie dalej i wydychajcie pomału powietrze nosem. Pamiętajcie o tym, żeby robić to nosem. Będę wam mówił właśnie tak pomału, krok po kroku. Wdech, wydech, właśnie wdech, wydech. No i tak oddychajcie sobie. Cały czas oddychajcie i przede wszystkim Wsłuchajcie się, to jest takie słowo, no nie może nieodpowiednie. Obserwujcie, co się dzieje w waszym umyśle. Obserwujcie myśli. Nie skupiajcie się na nich, w sensie nie zatrzymujcie się na nich, tylko niech sobie przelatują przez głowę. Ktoś tam może pomyśli w tej chwili o tym, że nie wiem, że coś mu powinien, zapomniał w pracy, albo coś musi ugotować, albo coś. Nie skupiajcie się na tych myślach, niech one sobie po prostu przelatują pomalutku. A wy robicie wdech i wydech. I teraz, żeby jeszcze bardziej się uspokoić, zaproponuję wam to, co na samym początku w medytacjach proponowałem, żeby sobie mówić w myślach. Mówcie sobie to w myślach. W momencie robienia wdechu mówcie sobie, myślcie sobie, jestem miłością. Czyli wdech, jestem miłością, a wydech, kocham. W momencie wdechu jestem miłością, w momencie wydechu kocham. I oddychajcie w ten sposób, myśląc na wdechu, jestem miłością, kocham, wydech. A teraz zróbmy rzecz następującą. Dalej nie przestawajcie oddychać na tej zasadzie wdech, wydech. Możecie sobie również w myślach powtarzać ciągle słowa jestem miłością, kocham, ale zróbcie też następującą rzecz. Macie zamknięte usta, przy zamkniętych ustach, oddychając nadal w ten sposób, przyłóżcie sobie czubek języka do podniebienia. I dalej oddychajcie. Spokojnie, w miarę równomiernie wdech, przytrzymanie na sekundę, dwie, trzy, wydech. Mamy język przy podniebieniu cały czas. Przez głowę przetaczają się być może jakieś myśli, może macie już jakieś wyobrażenia, jakieś wizje, coś się dzieje w waszych głowach. Absolutnie odpuśćcie sobie to, co się dzieje. Teraz zaczniemy sobie właśnie wyobrażać rzeczy, które się będą działy.
Postanowiłem, że w dzisiejszej medytacji zrobimy coś, co może energetycznie pomoże naszej planecie. Wyobraźcie sobie teraz, gdziekolwiek nie jesteście, przy zamkniętych oczach cały czas, wyobraźcie sobie to pomieszczenie, w którym właśnie jesteście. Po prostu sobie je wyobraźcie. Chcę, żebyście zobaczyli je oczami wyobraźni w swoim umyśle, bez otwierania oczu. Możecie się skupić na jakichś szczegółach, które macie na przykład na szafce stojącej gdzieś, w sensie takim, że wiecie, że ona tam jest, więc sobie wyobraźcie. Wyobraźcie sobie po prostu pomieszczenie, w którym jesteście. A teraz skierujcie swoje oczy wyobraźni. Wszystko się dzieje w waszej wyobraźni, w waszym umyśle. Nic, nie otwieramy oczu absolutnie. Dalej spokojnie oddychacie, dalej macie język do podniebienia. Teraz wyobraźcie sobie, że kierujecie swój wzrok, ten wewnętrzny wzrok. Wyobrażacie sobie, że siedząc w tym pokoju, czy w tym pomieszczeniu, gdzie jesteście, kierujecie się wzrok na okno. Widzicie to okno. I pomału unosicie się, jakbyście lewitowali. Znajdujecie się kilka, kilkanaście centymetrów nad podłogą i zbliżacie się po prostu tak, jakbyście lewitowali w kierunku tego okna. Teraz wyobraźcie sobie, że to okno się otwiera, a wy wyfruwacie, wylatujecie jak ptak na zewnątrz. Teraz wyobraźcie sobie ulicę, którą widzicie w dole pod sobą. Domy, swój dom, blok, gdziekolwiek nie mieszkacie. Popatrzcie teraz w górę, zobaczcie niebo. I wyobraźcie sobie, że wznosicie się coraz szybciej do góry. Możecie spojrzeć w dół, zobaczcie, jak oddala się ziemia, jak widzicie swoją dzielnicę, swoje miasto. Przefruwacie przez chmury, takie mgiełki wokół was się pojawiają. I widzicie oddalającą się ziemię, widzicie teraz już kontury miasta, widzicie plamy zielono-niebieskie, gdzieś tam jakieś jeziora, jakieś morze, może nawet widzicie już teraz zarys kontynentu europejskiego. I coraz wyżej, wyżej. I robi się tak troszkę ciemniej, w sensie, że ten niebieski wokół was jest coraz ciemniejszy. Oddalacie się od ziemi i widzicie w dole ziemię, widzicie teraz całą planetę. Znajdujecie się bardzo wysoko, bardzo szybko polecieliśmy. Znajdujecie się bardzo wysoko nad ziemią. Skupcie się na tym, co widzicie na dole.
Jaką widzicie planetę, jaką widzicie Ziemię? Zapamiętajcie to przede wszystkim zapamiętajcie dla samych siebie, jaką teraz widzicie tą planetę. Bo może być tak, że każdy będzie indywidualnie widział ją zupełnie inaczej, a może tak, że po prostu będziecie widzieli tak jak zdjęcia z gazet czy z internetu. A teraz rozejrzyjcie się wokół. Czy jesteście sami tam? Tu, gdzie jesteśmy teraz? Na tej, bo umówmy się, że jest to orbita wokół Ziemi. Czy jesteśmy sami? Może ktoś wokół nas jest. A jeżeli tak, to kto? Jeżeli zobaczycie kogokolwiek, człowieka, anioła, a może kosmitę, telepatycznie się z nim przywitajcie. Wyślijcie mu myśli. Witam cię, pozdrawiam cię, wysyłam ci miłość. A teraz spójrzcie jeszcze raz na Ziemię, w dół. Teraz przypomnijcie sobie, ci, którzy oglądali moją medytację numer 3 dotyczącą pracy ze światłem serca, to będziecie wiedzieli, że to światło jest zielone. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, właściwie słuchają i są na naszej medytacji po raz pierwszy, mniej więcej na wysokości klatki piersiowej splotu słonecznego znajduje się czakra serca. Czakra serca promieniuje kolorem zielonym. I teraz wyobraźmy sobie, znowu oddychamy cały czas równomiernie, pamiętajcie, żeby sobie oddychać równomiernie, wdech i wydech. Tego nie przerywamy. I teraz zrobimy taki, zróbmy wdech i wydech. I teraz wyobraźcie sobie za chwilę, zrobimy kolejny, dalej oddychajcie, zrobimy kolejny wdech na takiej zasadzie, że poczujecie, wyobraźcie sobie, że będąc na tej orbicie lewitujecie. Zrobicie wdech i ta czakra, przez ten oddech, ta czakra serca, taka, wyobraźcie sobie, taka kula w środku waszej klatki piersiowej zaczyna rozbłyśnie takim niebieskim, zielonym światłem, zielonym światłem. Rozbłyska zielonym światłem w środku i przy wdechu wypuszczacie promień tego światła w kierunku ziemi. Więc robimy wdech. Czakra serca się rozjaśnia zielonym światłem, pięknym, takim jasno-zielonym, pięknym światłem. I wydech. Prosto z waszej klatki piersiowej promień serca, promień zielonego światła biegnie w kierunku ziemi.
Wdech, czakra się rozjaśnia. Wydech, promień światła w kierunku ziemi. Pies wstał. Nie przejmujcie się, my jesteśmy nadal na orbicie. Pies jest z nami. Obserwujcie teraz reakcję, co się dzieje. Cały czas oddychacie, rozjaśniacie czakrę serca i wydychając wypuszczacie promień, snop zielonego światła, który biegnie w kierunku ziemi, uderza w nią. Możecie teraz wyobrazić sobie, patrząc na kulę ziemską, konkretne miejsce, na przykład kontynent amerykański lub Australię, lub kontynent europejski, lub swój kraj, w którym mieszkacie, dojrzycie go tam na dole i w to miejsce wysyłajcie to światło zielone, to światło serca, czakry serca, to światło miłości. Więc wdech, rozjaśniamy czakrę i wydech, wypuszczamy snop światła. I ponownie wdech, rozjaśniamy czakrę. Wydech, uderzamy snopem światła w ziemię. A teraz chcę, to będzie taki ostatni element, ponieważ za chwilę powrócimy do domu. A teraz chcę, żebyście jeszcze raz przyjrzeli się tej kuli ziemskiej, tej ziemi, którą widzicie w dole. Widzicie ją? Wyobraźcie sobie, że robicie wdech, rozjaśnia się wasza czakra serca, wysyłacie potężny snop zielonego światła przy wydechu i pomimo skończonego wydechu ten snop światła was łączy razem z ziemią. Powstaje taka nitka zielonego światła łącząca was i ziemię. I teraz poobserwujcie swoje odczucia i reakcje, co czujecie. Ten snop światła was łączy z ziemią, a wy w myślach przekazujecie informację: wysyłam miłość i energię dobra i miłości dla całej planety. I wręcz czujecie, że taka energia miłości, energia dobra i energia spokoju, taka pozytywna energia przez tą nitkę promienia światła właśnie przebija się do ziemi i jakby jest wchłaniana przez planetę. Jest wysysana z was i wchłaniana w planetę. Wy nie czujecie żadnego uszczerbku na tym, żadnej utraty, żadnej straty. Wy po prostu dzielicie się tym, co macie w sobie. A teraz weźcie głęboki oddech, wdech Wydech i tym wydechem wypuszczacie, upuszczacie tą linkę, ona jest wsiąkana przez ziemię, a wy już nie jesteście połączeni teraz z ziemią, snopem światła, oczywiście energią jak najbardziej, ale już ten światłem nie. I pomału lecimy na dół. Lecimy, lecimy z powrotem, lecimy dosyć szybko, lecimy, zbliżamy się, zbliżamy. Coraz szybciej, szybciej widzicie swój dom, okno, wlatujecie spokojnie przez to okno i siadacie na miejscu, na którym zaczynaliśmy naszą podróż. I teraz weźcie głęboki oddech znowu, ale taki głębszy niż zwykle. I przy wydechowanym powietrzu, przy wydechu otwieracie oczy. Teraz obudziliśmy się prawie że z takiego snu. Teraz sami siebie zapytajcie, jak się czujecie. Możecie pisać do mnie w komentarzach, ewentualnie na Facebooku, jak się czujecie, czy widzieliście coś specjalnego, czy może w międzyczasie tego, oprócz tego, co opowiadałem, pojawiało się w waszych wyobrażeniach coś jeszcze, coś więcej, coś innego, może coś zaskakującego dla was samych. No. To jak wiecie, to nagranie jest nagrane z wyprzedzeniem, w związku z czym ja będę brał udział w waszej medytacji, w naszej wspólnej medytacji, słuchając samego siebie. I będziemy razem na orbicie. Czy byliśmy razem na orbicie? O tak powiem. Tak. Byliśmy razem na orbicie. To czekam na wasze reakcje i czekam na wasze opinie. A i praktykujcie medytację codziennie, taką zwykłą, oddechową, wdech i wydech. Najlepiej przed snem. Pozdrawiam serdecznie.